Dzień dobry. Dzisiaj drugi chyba rząd. Bo mówiłem, dzisiaj wychodzi ten Brawl Talk, co nie? To zobaczymy, co dzisiaj takiego ciekawego będzie. Jak na razie nic ciekawego. Za 60 sekund. Za minutę. Czekam tą minutę, jaki na tym czasie spam jest. Nieźle. Nice. Kto zna mój kanał od początków, to pewnie przypomni sobie ten Brawl Talk, który pierwszy nagrywałem, to chyba był z Bitem chyba to był. To były stare dobre czasy. Czekamy. Bo nie mam co innego robić.
No, zgadłam.
Premiera już wkrótce.
Don't miss that game.
Se odświeżę. Premiera już wkrótce, czekamy. Czekamy, widzowie. Normalnie czekamy, mam nadzieję, że też nie dostanę żadnych tych ostrzeżeń, ani żadnych tych. A chyba nie powinienem dostać. Czekamy. Czekamy, normalnie. Czekamy. Hmm? O Jezu. Ściszę. Nice. Czekamy. A mogę odpalić live, ale no, dobra, trudno. W sumie tak się sobie robił wtedy, ale tam trudno. Odpaliłem film jako zwykły. Zwykły film odpaliłem. I to się w tej związane z dinozaurami i z wodą w ogóle. Co jest, co tam się dzieje? Jak zwykle pewnie dźwięku nie słyszycie, więc... Nie. Czekaj, co? Dwie, okej. Te 2 minuty. Dobrze widzę, co nie? Tak, 2 minuty. 1 minuta 57 sekund. Czekamy! Ciekawe, co nam dzisiaj takiego zapokażą nam na update. Który pewnie tyle, kiedy się karnet skończy. Pewnie coś takiego z końcem karnetu. I dalej naprawdę, jak dawno nie nagrywałem, zazwyczaj ten pierwszy film był gdzieś tak części Brawl Talka już, a tutaj to już jest... Znaczy nawet od początku, wow.
Jak wam się spodoba ten film, to mogę więcej, jak będą wychodzić Brawl Talki, to mogę nagrywać w sumie tak. To w sumie macie moją reakcję, tak mniej więcej. Dobra pogoda, dziękuję tam za pogodę w mojej okolicy, nie wiem po co tam mi to. Ja sobie może okno otworzę. O Jezu, kurde głupie papiery. Jest, mi się poślizgnął prawie. O. Trochę świeżego powietrza wleci tutaj do pokoju. Powiadomienia z YouTube'a. Zawsze na propsie. Zawsze na propsie powiadomienia z YouTube'a. 0 minut 42 sekundy. 1 sekunda. Co teraz tyle powiadomień chodzi z YouTube'a, co je?
对的过。
19 minut. 3 sekund. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Zaczyna się Brawl Talk. Jest idealne powiadomienie z YouTube'a. Co się będzie działo? No. Okej, ja tak akurat to już wiedziałem, że będzie nowy community manager. To akurat wiedziałem już. Przed tym Brawl Talkiem było przecież wypromowane przecież. No ciekawe, muszę powiedzieć, ale w sumie ciekawe. Ale czemu zmienili w ogóle community managera w sumie? Nie wiem, nic mi o tym nie wiadomo. Słyszałem, że ma być zmieniony, no. Dobra. Teraz te powiadomienia chyba teraz będą YouTube'em będę muszę chodzić, co? No, ja jego. Chyba, bo mogłem sobie włączyć tryb jeszcze skarżyć jednak. No trudno. Ale naprawdę jestem ciekawy, co będzie. No. Aha. Okej, chromatyk będzie. Niego, okej. No szkoda, że nie słyszycie. Co? No.
No nie no, ale normalnie zapowiada się ciekawie, jak na razie. No jakiś tam Karl? Nieźle. Chyba to był Karl, nie wiem. Co? Co? Kokorosa? Chyba tak, nie wiem. Nie, chyba nie pada. Nie wiem, zdawało mi się coś. No. Ej. No. To chyba każdy wie. Co jest? Co tak dzisiaj? Kurczę, super, zaszaleliście z tymi skinami teraz w tym update'cie. Naprawdę, zaszaleli ze skinami, co je? Ciekawe. Aha, specjalny skin na tam tych rzeczy, okej, specjalny, okej. Specjalny, okej. Ciekawe. A mogę wam włączyć napisy, no ale trudno. Może następnym razem. Co to jest? Basketball. Ciekawe. Aha, dobra. To jest rzucanie, coś. To nie jest jak Brawl Ball, tylko to jest rzucanie piłką, panie. Coś takiego, kurde. Ciekawe. No dwa filmy dzisiaj normalnie dodam. No co jest dzisiaj? To jest miesiąc normalnie pełen niespodzianek. Uuu, dobrze, do tego. Jakieś nowe rzeczy do tego. Do Mapmakera, fajnie. Nice. Nice.
XD? No zaszaleli z tymi skinami. Ej, co taki długi ten Brawl Talk? Następnym razem wam wrzucę napisy. Będziecie chociaż wiedzieli, co... Będziecie wiedzieli chociaż na polskie, co jest. Będziecie chociaż mniej więcej wiedzieć. Następny challenge jakiś. Co je? Czy challenge jakieś? Czy jakieś tam inne rzeczy? Jep. Jap. Koniec? Nie. Jeszcze chwilę. Kurde, nie wiem. Nie wiem, kurde. Emotki, pinte, piny, spinki. Tyle chyba nie powinny być, bo... No, złote skiny. Nice. No. Się trochę zdziwiłem w sumie. To był dosyć długi, długi Brawl Talk w sumie. Nigdy takiego długiego Brawl Talka nie było. No. Napiszcie o tym, co myślicie na temat tego. Subskrybujcie, komentujcie. Bajo jajo.